Pruszkowskie Stowarzyszenie na Rzecz Zwierząt apeluje o pomoc dla swoich podopiecznych. Sezon jesienno-zimowy to bardzo trudny czas dla czworonogów, ze względu na warunki atmosferyczne i związane z tym potrzeby.
Zwierzaki potrzebują docieplenia, czyli w budach musimy umieścić słomę, to wymaga jakby jakiegoś tam przygotowania, bo jest dużo pracy, te budy trzeba zdezynfekować. Także no teraz jest ciężko, jakby ciężki sezon się dla nas rozpoczyna.
Stowarzyszenie przyjmie każdą formę wsparcia, ale najbardziej ucieszy się z dobrej jakości karmy, takiej, w której składzie nie będą przeważać zboża i wypełniacze. Szczególnie mile widziane jedzenie w puszkach i dla psów, i dla kotów. Potrzebne są też koce i kołdry, ale bez pierza.
Często dostajemy poduszki z pierzami i kołdry. Poza tym, że psy lubią je rozgryzać i jest wszechobecny bałagan, to już jest ten aspekt taki dla nas utrudniający. Natomiast szczury uwielbiają pierze, a my potem się z tym borykamy, więc apelujemy absolutnie bez pierzy.
Przyda się też pomoc finansowa.
Zawsze nam się przydadzą pieniądze, szczególnie teraz, gdy mamy zaplanowaną dosyć dużą inwestycję. Będziemy stawiać nowy kontener socjalny. On będzie z przeznaczeniem dla takich psów specjalnej troski, czyli dla staruszków, dla psów bardzo młodych bądź no, mocno schorowanych, które nie poradzą sobie na zewnątrz. Ten kontener już jest zamówiony, praktycznie już jest opłacony, natomiast nie jest doposażony, czyli brakuje nam środków na doposażenie tego miejsca. Na pewno się przydadzą środki chemiczne, środki czystości i higieniczne, czyli podkłady takie dla zwierzaków, płyn do mycia podłóg, proszek do prania. Myślimy w ogóle o tym, żeby zamontować też zmywarkę, dlatego, bo jakoś wcześniej na to nie wpadliśmy. Okazuje się, że to jest genialny pomysł, żeby wyparzać chociażby miski z wszystkich drobnoustrojów. Także też myślimy o tym, żeby ten punkt doposażyć już w taki sprzęt, który naprawdę nam te warunki i komfort pracy poprawi.
Pruszkowskie Stowarzyszenie na Rzecz Zwierząt na stałe opiekuje się trzydziestoma psami i jeszcze większą ilością kotów. Potrzeby są więc duże i nigdy się nie kończą. I pomimo to, że pracownicy stowarzyszenia starają się stworzyć swoim podopiecznym jak najbardziej komfortowe warunki życia, to każdy zwierzak chętnie zamieniłby swoje obecne lokum na nowy, kochający i odpowiedzialny dom. Dziś do adopcji przedstawiamy trzy psy. Starsza sunia, Diana, ma około dziesięciu lat i problemy ze stawami biodrowymi i kręgosłupem. Potrzebuje domu bez schodów, najlepiej z ogrodem. Odwdzięczy się nowym opiekunom radością i optymizmem. Może mieszkać z dziećmi.
A to Ares, około trzyletni pies, który wymaga uwagi i cierpliwości. Cierpi na dysplazję stawów i porencefalię pourazową głowy. Sprawia wrażenia psa, który nie rozumie świata, ale jest nim bardzo zainteresowany. Nie zawsze radzi sobie z emocjami, więc nie powinien trafić do domu z dziećmi. Trzeci pies to Jerry Lee.
Mamy nowego owczarka i w ogóle jest niezwykle piękny i naprawdę okazały pies. Aż dziwim, dziwimy się, że niewiele osób o niego pyta, bo to jest pies e, młody, e, bardzo mocno w typie rasy e, i przepięknie zbudowany. Charakter też ma wspaniały, więc marnuje się, bo cudowny pies i zależy nam bardzo, żeby jak najszybciej go wypchnąć. E, Też chciałabym powiedzieć, że owczarki to są w ogóle bardzo wrażliwe psy i one na warunki boksowe źle reagują. Tam się potem złe dzieją rzeczy, jeśli chodzi o głowy psów w psychice. Potem to się utrwala i ciężko z tego wyjść.
Te trzy psy polecamy uwadze wszystkich, którzy myślą o powiększeniu swojej rodziny o czworonoga. Jednocześnie przypominamy, w związku ze zbliżającą się gwiazdką, że zwierzę to nie zabawka czy przedmiot, który może być prezentem. To istota żywa, która ma swoje potrzeby, swój charakter i uczucia i wymaga odpowiednich warunków bytowych i codziennej opieki. Decyzja o adopcji zwierzęcia powinna być głęboko przemyślana.